Oto on, Rogacz, mężczyzna z porożem. Sieka przestępców jak kucharz sałatę na sałatkę. Bodzie złoczyńców w zady jak rozzłoszczony cap. I udziela mylnych wskazówek złodziejom napadającym na bank.
<laughs> A, o raju!
George, jutro też jest dzień. Zgaś światło.
Rogacz zrobił złym numer z gaszeniem światła.
Tak, ale potem poszedł wreszcie spać, prawda?
Rogacz nie chodzi spać.
Jego współlokator pewnie go uwielbia.
Nie rozumiem, dlaczego tak trudno jest znaleźć sklep z ubraniami.
Bo to zabawa w polowanie na ubrania.
Nie kumam łażenia po sklepach.
Nie lubisz robić zakupów?
Chciałbym tylko kupić komiks o Rogaczu. Numer sto siedem, życiowa decyzja Rogacza. Ze specjalnym udziałem psa, co ma zęby dwa.
Potoklawy, po prostu wspaniale!
Rogacz użyłby szczudeł. A, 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 a parzy, a piecze, a boli, a parzy, a, a. Może mógłbym przerzucić dziewczynę nad lawą, tak jak Rogacz przerzuca złoczyńców ponad miejską dżunglą.
Czy nie jesteś już zmęczona słuchaniem o bohaterze pewnego komiksu?
Ja nie jestem zmęczony, a w tym numerze Rogacz...
Poczytaj mapę i znajdź skrót.
Hmm... Rogacz zawsze mawia. Nie zgubiłeś się, jeśli są z tobą radośni przyjaciele. <laughs> Nie zgubiłeś się, jeśli są z tobą radośni przyjaciele. Kiedy Rogacz zabłądzi, poroże wskazuje mu drogę. A! A George ma tylko skurcz w nodze.
Już dość o rogaczu!
Bolą mnie nóżki, bo przez kogoś nie kupiłam sobie bucików na wyprzedaży.
No. Powinienem rzucić okiem na mapę. I powinienem wiedzieć, jaka jest życiowa decyzja Rogacza. I powinienem... A, a, ładne. Chciałbym, żeby gwiazdy spadały każdej nocy.
Mówisz, że płonący meteoryt zmiażdżył ci dom. Dobrze. Skąd pochodził meteoryt?
Z nieba!
Eee, stamtąd?
Skąd wiedziałeś?
Bo to mogła być spadająca gwiazda, którą widziałem wieczorem.
Kto pierwszy zauważy spadającą gwiazdę, może mieć życzenie. Życzyłeś sobie czegoś?
Ach, powinienem sobie życzyć nowego komiksu o Rogaczu, zamiast tego, żeby gwiazdy spadały co noc.
Co noc, tak? Zapamiętam.
Jaka jest szansa, żeby spadająca gwiazda trafiła prosto w mały domek?
Jeśli życzenie George'a się spełniło, kolejna gwiazda spadła wczoraj w nocy i ktoś mógł pomyśleć sobie: Życzenie.
Ej, sorry, że miałem wyłączoną komórę, ale mam plazmę i tłukłem w gry na playaku.
Skąd się tutaj wzięła ta willa?
Poczekałem wczoraj w nocy na spadającą gwiazdę, no i patrzcie, tadam! Hej, wiecie co? Wskakujcie do basenu, przyjemna woda.
W nocy spadająca gwiazda zniszczyła gorylom boisko do nogi. Zdajesz sobie sprawę, co to znaczy?
E, ktoś będzie ich musiał nauczyć gry w kosza?
To znaczy, że przez ciebie gwiazdy będą spadały co noc, aż ktoś zażyczy sobie inaczej.
E, he, a to ulga. Znalezienie butów do kosza dla goryla jest niemożliwe.
Tego dnia w nocy.
Hej, to musiała być gwiazda!
Uuu, mam nadzieję, że nie walnęła w basen mangusty. To trafiła w ośrodek spa dla hipopotamów.
To nie fair. Chodziłem tam na jogę.
Ziomble! Obczajcie furę!
Yo! Lucek odpicował sobie brykę!
Zauważyłem tę gwiazdę wczoraj w nocy i nie mogłem się oprzeć, przepraszam, ale tylko na nią spójrzcie. W środku konsola, ekrany w zagłówkach i maszyna do jogurtowych lodów świderków.
O, o, o smaku termitowo-robaczanym. Mm.
Zapomnieliście, że próbujemy zapobiec zniszczeniu dżungli przez spadające meteoryty?
Spójrz tylko, ile ma uchwytów na kubki!
Ach, posiedzę dzisiaj w nocy z teleskopem taty i załatwię tę sprawę raz, a dobrze. To nie tak, jak myślicie. Dzięki satelicie obejrzymy pogodę na przykład i e, e, wiadomości.
Która godzina? Zaraz zaczyna się P jak piłeś. Wszyscy won! Nie chcę, żebyście widzieli, jak płaczę.
Dobra! Wygląda na to, że ode mnie zależy odkręcenie tego.
Jejciu, Maguś, świetnie się wszystkim zajęłaś.
Nie mogłam się oprzeć.
Garderoba z wybiegiem i karuzelą na buty.
Jest klimatyzowana i ma maszynę do robienia jogurtowych lodów.
Ktoś inny musi pokazać, że ma silny charakter.
Hmm. Kto miałby niby ten charakter pokazać?
Co kto? Ja! Będę sobie życzył, żeby gwiazdy więcej nie spadały. Tylko ja mam z was jakiś kręgosłup moralny. Jestem kapitanem Bananogrodu!
I tak każdej nocy spadające gwiazdy spadały i nikt nie miał siły oprzeć się własnym pokusom.
George, ty nas w to wpakowałeś, więc ty nas z tego wydobędziesz.
O, jest już tak źle?
Nie mogę zasnąć. Muszę życzyć sobie, żeby przestały spadać. I nie lodowe świderki. Rogacz?
Witaj, George'u, prosto z drzewa. Oto ja, Rogacz, mężczyzna z porożem. Zmęczony jesteś. Świetnie znam to uczucie. Pamiętasz, kiedyś walczyłem z dwiema gazelami. Kto by pomyślał, że było ich trzy?
O, to był świetny numer. Masz może egzemplarz ostatniego tego komiksu?
Przykro mi, sprzedany. Mógłbyś zdobyć egzemplarz, gdybyś sobie tego, no, nie wiem, życzył przy pewnej okazji. <laughs>
No, zdradź przynajmniej, jaką podjąłeś decyzję.
Dotyczyła odpowiedzialności. Chyba coś o niej wiesz, moje dziecko. To zdecydowanie najlepszy tom ze wszystkich. No nic, lecę szerzyć stanowczość i odpowiedzialność. No i po hot doga.
Najlepszy numer ze wszystkich! O, o!
Najlepszy ze wszystkich! Najlepszy ze wszystkich!
Odpowiedzialność!
Najlepszy ze wszystkich!
Odpowiedzialność!
O! George by chciał... E, Komiks o rogaczu.
George, nie!
Małpa? A co ty tutaj robisz? Skąd wziąłeś to świecące poroże?
Nie jestem małpa, George. Jestem twoim sumieniem.
O! Skąd sumienie George'a wzięło to świecące poroże?
George, my sumienie. Życzymy sobie, żebyś życzył sobie, żeby gwiazdy nie spadały.
Jeju, ale ważniacy.
George, a o mnie to już zdążyłeś zapomnieć?
Wybierz mądrze, George. Chciałbym nadmienić, że w ostatnim numerze znajdują się najlepsze sceny walki ze wszystkich, a pies, którego ratuje, jest uroczy.
Co ma zrobić George? Co ma zrobić George? George życzy sobie dostać nowy ko... Kom... Komi... George życzy sobie...
No i jak ci poszło, George?
Poszło nieźle.
Tak, super!
Wierzyliśmy w ciebie. Od teraz nie będzie spadających gwiazd.
Właściwie nie tylko ich nie będzie.
Co masz na myśli?
E, George życzył sobie nigdy nie ujrzeć spadającej gwiazdy.
Ale to by odkręciło wszystkie życzenia.
Moja garderoba!
Przykro mi patrzeć, jak zwierzęta płaczą.
E, to było dla ich dobra. Zdaje się.
Chciałabym zobaczyć jeszcze jedną spadającą gwiazdę.
Hej, Szep, co tam masz? Czy to... <gasps> To jest magiczna lampa Aladyna!
Chwila, moment. Szep, możesz wypowiedzieć jeszcze dwa życzenia.
O!